Przygotowanie do negocjacji czy różne techniki negocjacyjne mogą przybliżyć nas do sukcesu. Mogą, ale nie muszą, jeżeli popełnisz podstawowe błędy podczas wymieniania się ustępstwami z drugą stroną. Aby uniknąć takiego scenariusza, zapoznaj się z filmem, w którym zdradzę top pięć zasad prowadzenia negocjacji. Zacznijmy od dwóch podstawowych zasad, które dotyczą nastawienia do negocjacji. Mając na myśli dobre nastawienie, nie chodzi nam bynajmniej o to, że należy myśleć pozytywnie oraz że wszystko jakoś się ułoży. Nastawienie dotyczy przekonania o naszej sile w relacji z drugą stroną. Dlatego pierwsza zasada dotycząca negocjacji brzmi: niezależnie od realnej pozycji, załóż partnerską relację. Być może brzmi to dziwnie na pierwszy rzut oka, ale wyobraźcie sobie następującą sytuację. Jesteście początkującą agencją marketingu internetowego. Zgłosiła się do Was duża firma z sektora energetycznego, żeby porozmawiać o potencjalnej współpracy. Umawiacie się na spotkanie, na którym wrażenie, jakie zrobicie, będzie miało duże znaczenie dla dalszej współpracy. Na tym spotkaniu możecie otwarcie pokazać, że jesteście początkującą agencją i współpraca z tak dużą firmą jest dla Was na tyle ważna, że w zasadzie to zaakceptujecie każde warunki. Albo możecie zaprezentować się jako partnerzy biznesowi, którzy są chętni do współpracy, ale też mają swoje wymagania i zasady. Jak myślisz, która z tych postaw bardziej zachęci klienta do nawiązania współpracy? Pytanie jest retoryczne. Oczywistym jest, że we współpracy biznesu z biznesem osoby decyzyjne chcą widzieć w was partnerów, a nie zgadzających się na wszystko amatorów. Druga strona przecież zdaje sobie sprawę z istniejącej nierówności stron, a mimo to chce z wami rozmawiać. Tak więc widzi w was wartość. Dlatego tak ważne jest, aby wypaść profesjonalnie, mieć przemyślany plan, a nie z góry zgadzać się na wszystkie założenia drugiej strony. Jest to szczególnie istotne w kontekście satysfakcji z negocjacji, o czym mówi druga zasada, czyli nie zgadzaj się na pierwszą propozycję. Wyobraź sobie taką sytuację. Chcesz kupić nowy samochód, umawiasz się na spotkanie ze sprzedawcą, który w ogłoszeniu podał cenę dziewiętnaście tysięcy złotych. Przychodzisz, oglądasz auto, wszystko się zgadza, więc przechodzicie do negocjacji. Wasza pierwsza propozycja to siedemnaście tysięcy złotych, a sprzedający mówi: okej, świetnie, to przygotuję dokumenty.
Być może w pierwszej chwili czujesz, że odniosłeś sukces. Przecież udało się i sprzedający zaakceptował Twoją ofertę. Z drugiej strony nie czujesz satysfakcji z tak przeprowadzonych negocjacji. Pierwsza myśl, która może pojawić się w Twojej głowie po dłuższej refleksji, to dlaczego od razu się zgodził? Być może coś przeoczyłem i ten samochód ma niższą wartość niż zakładałem. To oczywiście najgorszy scenariusz, lecz nawet gdy nie pojawi się taka myśl, to mogą pojawić się inne. Skoro tak łatwo zgodził się na siedemnaście tysięcy, pewnie zgodziłby się też na szesnaście. Myślę, że łatwo jest zauważyć, dlaczego nie warto zgadzać się na pierwszą propozycję. Po pierwsze, odbieramy wówczas poczucie satysfakcji z negocjacji drugiej stronie. A po drugie, możemy tworzyć wrażenie, że coś ukrywamy i ta oferta jest dla nas atrakcyjna, na przykład ze względu na ukrytą wadę towaru, który sprzedajemy. Jeżeli w Twoim przypadku ktoś od razu przyjmie pierwszą propozycję, zachęcam Cię do szybkiej refleksji i być może ponownego sprawdzenia zaproponowanej oferty. Być może nie wszystko jest tak korzystne, jak Ci się wydawało. Z zasady numer dwa wynika również kolejna, która mówi, że warto zacząć od niskiej oferty. Powód jest w tym wypadku prosty. Musisz mieć obszar, w którym skutecznie będziesz negocjować. Jeżeli na samym początku podamy kwotę, która jest bliska naszym oczekiwaniom, a druga strona będzie otwarta na negocjacje, może zabraknąć nam możliwości do kolejnych ustępstw, a to również może doprowadzić do braku satysfakcji z negocjacji, a w najgorszym wypadku do tego, że nie znajdziemy porozumienia, które było możliwe do osiągnięcia. Przejdźmy zatem do zasady czwartej, która brzmi: stosuj ustępstwo za ustępstwo. Ta zasada jest bezpośrednią realizacją zasady partnerstwa, od której zaczęliśmy ten materiał. Wróćmy zatem do historii naszych negocjacji z firmą energetyczną. Podczas negocjacji padło pytanie, czy zgodzimy się na obsługę poza standardowymi godzinami pracy. Zgodziliśmy się i nie postawiliśmy przy tej propozycji żadnego warunku wymiennego. Co zatem wydarzy się dalej? Może paść kolejne pytanie, na przykład, czy zgodzimy się na nagranie promocyjnego materiału wideo w cenie pakietu, który chcą kupić? I wówczas, jeżeli nastąpi kolejna zgoda bez podania własnego warunku, może to sprawić, że otrzymamy kolejne pozornie drobne prośby, które ostatecznie ułożą się w całkiem sporą sumę dodatkowych obowiązków. Takim zachowaniem wysyłamy jasny sygnał, że druga strona może pozwolić sobie na znacznie więcej i może to wykorzystać. My, otwierając taką puszkę Pandory, możemy stracić poczucie satysfakcji z negocjacji. Jak zatem powinniśmy się zachować? W tej sytuacji na pytanie, czy zgodzilibyśmy się pracować poza godzinami pracy, możemy odpowiedzieć tak.
Możemy się na to zgodzić, ale w zamian za to chcielibyśmy umieścić referencje dotyczące współpracy od jednego z waszych menadżerów na naszej stronie internetowej. Oczywiście, usługi są niewspółmierne, bo pozycja negocjacyjna też taka jest. Ale po pierwsze, jednak coś wywalczyliśmy, a po drugie, wysłaliśmy jasny sygnał, że oczekujemy partnerskiego podejścia i też mamy swoje warunki. Ostatnia z zasad, o której chciałbym Ci opowiedzieć, to zasada nieokreślania ustępstwa jako ostatniego, czyli tak zwane to moje ostatnie słowo. Dlaczego nie warto stosować tej techniki? Dlatego, że realnie jest to równoznaczne z ostatnim słowem w negocjacjach i takim stwierdzeniem podejmujemy bardzo duże ryzyko. Jeżeli druga strona na taki argument powie nie, a my dalej będziemy chcieli negocjować, to jesteśmy na straconej pozycji. Trudno będzie nam wrócić z twarzą do tematu i powiedzieć, a to ostatnie słowo to tylko tak na żarty. Oczywiście, jeżeli atmosfera negocjacji jest nieprzyjemna i jest to realne, że jest to nasze ostatnie słowo, no to możemy użyć tej metody ze świadomością jej skutków. Poznałeś pięć zasad dotyczących procesu negocjowania. Jeżeli to Twój pierwszy film dotyczący negocjacji, to zachęcam Cię do obejrzenia pozostałych dwóch, w których opowiadam o przygotowaniu do negocjacji oraz technikach negocjacyjnych. Trzymam kciuki i życzę powodzenia przy negocjacyjnym stole.